Witajcie, z tej strony Mateusz, redakcja Komputer Świata. Przed Wami zbiór najważniejszych informacji z ostatniego tygodnia. W tym odcinku opowiemy m.in. o problemach Twittera, 22. rocznicy pierwszej strony internetowej, a także o nowej promocji od aero 2. Zapraszamy. Zaledwie jeden tweet, niemal 140 znaków sprawił, że akcje Twittera poleciały w dół niemal o 19%. Jak do tego doszło? Wczoraj Twitter podzielił się wynikami finansowymi za pierwszy kwartał 2015 roku. Niestety, zanim to nastąpiło, to informacja o wynikach została przekazana na Twitterze oczywiście przez firmę Celerity Corp. Przychody Twittera w pierwszym kwartale roku wyniosły tylko 436 milionów dolarów, natomiast oczekiwano wyniku na poziomie około 457 milionów dolarów. Tweet Celerity sprawił, że akcje firmy zaczęły lecieć w dół i wczoraj straciły aż prawie 19% na wartości. Celerity tłumaczył się, że informacje opublikowane na Twitterze nie zostały wykradzione wcześniej twórcom serwisu. Okazuje się, że winny jest sam Twitter, który opublikował raport najpierw na stronie Investor Relation. Celerity jest firmą, która zajmuje się monitorowaniem nowych informacji pojawiających się w internecie i gdy tylko znajdzie się coś ciekawego, to publikuje to od razu w sieci, również na Twitterze. Tak też było w przypadku raportu popularnej społecznościówki. Co ciekawe, to nie pierwsza taka sytuacja. Własne raporty jeszcze przed oficjalną publikacją do inwestorów do sieci wrzucały wcześniej takie firmy jak Disney, Google, Intel czy Microsoft. Pod koniec kwietnia 2015 roku przypada 22. rocznica udostępnienia przez Europejską Organizację Badań Jądrowych technologii World Wide Web, bez której świat wyglądałby dzisiaj zupełnie inaczej. Pierwsza strona internetowa w historii została zbudowana podobnie jak pierwszy serwer przez Bernersa-Lee na komputerze o nazwie Next. Witryna opisywała podstawowe możliwości nowej technologii www. Zawierała także instrukcję tego, w jaki sposób uruchomić własny serwer w sieci. Początkowo jednak sieć www miała w założeniach służyć przede wszystkim jako kanał wymiany informacji dla naukowców z całego świata. Szybko okazało się, że potencjał tego rozwiązania jest o wiele większy. Serwery www zaczęły powstawać jak przysłowiowe grzyby po deszczu, choć początkowo całkowita liczba stron internetowych była zaledwie promilem tego, co każdy internauta ma do dyspozycji obecnie. Podstawowymi elementami, które zadecydowały o powodzeniu technologii www, był język HTML, który pozwalał na formatowanie zawartości strony internetowej i był zrozumiały dla każdej przeglądarki. Równie istotne było wprowadzenie w 1993 roku pierwszej przeglądarki internetowej o nazwie Mosaic, która mogła funkcjonować w trybie graficznym. Według szacunków w 2014 roku w sieci działało ponad 860 milionów stron internetowych. Jednak tylko 1/4 z nich to witryny regularnie aktualizowane o nowe treści i informacje.
Aero 2 wprowadza promocję pakiet testowy, dzięki któremu użytkownicy BDI będą mogli korzystać z 1 GB danych bez konieczności wpisywania kodów CAPTCHA. Dzięki nowej ofercie użytkownicy BDI mogą na 10 dni bezpłatnie aktywować pakiet 1 GB danych, w ramach którego prędkość transmisji wynosi maksymalnie 3 megabity na sekundę. Co najważniejsze, podczas korzystania z pakietu testowego odnawianie sesji połączeń nie wymaga wpisywania kodów CAPTCHA. Skorzystanie z oferty nie wiąże się z dodatkowymi opłatami. Po wyczerpaniu paczki danych z oferty promocyjnej użytkownik wraca do warunków oferowanych w BDI z możliwością korzystania z komercyjnej oferty Aero Mini i Aero Max. Regulamin promocji jest dostępny na stronie Aero 2. Popularny komunikator internetowy doczekał się nowej funkcji w postaci wideorozmów, które można prowadzić za darmo ze znajomymi. Funkcja dostępna jest również w Polsce. Facebook Messenger już od dłuższego czasu oferuje rozmowy audio, a teraz doczekał się kolejnej funkcji, na którą czekali użytkownicy. Mowa oczywiście o rozmowach wideo. Aby zobaczyć znajomego po drugiej stronie smartfonu, musimy tylko w okienku rozmowy wybrać ikonę kamerki i po chwili rozpocznie się połączenie. Wideo rozmowy możemy prowadzić za darmo i funkcja dostępna jest na terenie 17 państw. Na liście znajduje się również Polska. W kolejnych miesiącach usługa pojawi się na nowych rynkach. Funkcja dostępna jest z poziomu aplikacji na Androida oraz iOS i nie jest wymagana aktualizacja, gdyż rozwiązanie jest aktywowane po stronie serwerów Facebooka. Ile czasu zajęło Wam zdobycie najwyższego poziomu w Diablo 3? Jestem przekonany, że na pewno nie mniej niż graczowi o niku Datmoc. 70. poziom udało mu się zdobyć bowiem w niesamowitym czasie 65 sekund. Niemożliwe? A jednak. Jak tego dokonał? Sposób wydaje się prosty. Wyruszył do szczeliny wraz z trójką silnych postaci. Co więcej, miał na tyle szczęścia, że trafił na niezwykle rzadką krowią szczelinę, dzięki której można zdobyć jeszcze więcej doświadczenia. Później wystarczyło stać z boku, gdy trójka kolegów rozprawiała się z przeciwnikami. Płynące niezwykle szybko punkty doświadczenia załatwiły resztę. Datmoc cieszy się z rekordu, ale zapowiada, że nie jest to najlepszy możliwy czas. W najbliższym czasie możemy więc spodziewać się kolejnych prób pobicia tego rekordu. To już wszystko na dziś. Po większą porcję informacji zapraszamy w kolejny piątek, a Wy w tym czasie komentujcie, lajkujcie i subskrybujcie. Do zobaczenia.